Hejka, witajcie dzisiaj na moim kanale. Ja teraz sobie jem ser i ciasteczko, co wczoraj robiłam. No i jest już godzinka 19:55. I wróciłam z kościoła, dali nam medaliki i dzisiaj od razu było święcenie, więc fajnie. I byłam na mini shoppingu, można powiedzieć. Bo dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. I szybko byłam, Lenka została z ciocią i Włodziem. Z TikToka możecie wiedzieć, bo na TikToku chcą się pokazać, a no, na YouTubie to nie za bardzo. I byłam z tatą i mamą na szybko, a Lenka z nimi została. I mój tato sobie kupił takie, nie wiem, solniczki jakby, takie na pieprz, na wszystko i cztery. No. Moja mama kupiła Lence takie śpiochy, takie body i takie, to jest dwupak. Takie ramki, dwie, one, to są dwie paczki za 5 zł, więc fajnie. Poczekajcie, nagrywam! Sobie kupiłam taką ramkę. Znaczy to wyjmę i sobie jakieś zdjęcie włożę. Moja mama kupiła jakieś takie sitko. Tak. I moja mama chciała jechać do Pepco po taki krem. No krem w Rossmannie. W Pepco, no są. Właśnie od soboty. Skupiłam sobie taką bluzkę. Się mega podoba. Tak się zmienia. Bardzo fajna. I ogólnie ja sobie kupuję ubrania na rozmiar 146, 152. To jest taki jakiś napis. Nie za bardzo go widać. I Lenusi śliniaczki dwa. Taki jakiś. Taki, to znaczy trzy tu są, wow. I to było takie krótkie. Teraz idę jeść, bo ciocia mi zrobiła tutaj. I śliczny jest ten medalik. <laughs> Ogólnie mi się bardzo podoba. I to tyle, ja się z wami żegnam. Nie wiem, czy się dziś spotkam z Amelką, bo późno wróciłam. 19:57. I to tyle. Pa, pa! Jeżeli na TikToka coś nagram, wpadajcie, Kasia Zaklikiewicz. Pa, pa!